Przejście dla pieszych w strefie zamieszkania. Nie, to nie będzie film o przejściu na granicy strefy. To byłoby przesadne czepialstwo. W Zgorzelcu mamy przejście dla pieszych w środku strefy zamieszkania. Tylko po co? Przecież w strefie zamieszkania pieszy ma prawo korzystać z całej szerokości drogi i i tak ma pierwszeństwo przed pojazdami. W dodatku w tej strefie zamieszkania mamy drogę dla pieszych i rowerów. Tu jest droga jednokierunkowa, i w przeciwnym kierunku nawet dopuszczono jazdę rowerem pod prąd. Ale zapomniano o takiej tabliczce pod znakiem nakazu. O nakazie jazdy z lewej strony znaku nawet nie wspominam. Ale widocznie tego było mało i projektant musiał wykazać się jeszcze w innym miejscu. Znak STOP. Razem ze znakiem ustąp pierwszeństwa. A może ja czegoś nie rozumiem i sam stopnie oznacza obowiązku ustąpienia pierwszeństwa? I stąd dodatkowo mamy tu znak A7? A może projektant ma płacone od każdego wciśniętego znaku? Ulica Daszyńskiego w Zgorzelcu to z pewnością ciekawe miejsce. Od razu dodam, że tego jak ta sprawa się potoczyła, raczej nie spodziewacie się. Na początku wypada chyba powiedzieć parę słów dlaczego uważam przejście dla pieszych w strefie zamieszkania nie tylko za pozbawione sensu, ale także szkodliwe. Piesi w strefie zamieszkania mogą korzystać z całej szerokości drogi i mają pierwszeństwo przed pojazdami. Dodatkowo dzieci do lat 7 mogą korzystać z drogi w strefie zamieszkania bez opieki. Dlatego przejście dla pieszych tam, gdzie piesi i tak mogą przechodzić i mają pierwszeństwo, nie ma sensu. A moim zdaniem jest to także szkodliwe, bo kierowca widząc ten znak może dojść do błędnego przekonania, że wyjechał już ze strefy zamieszkania i obowiązują tu normalne zasady ruchu. Może kierowcy umknął taki znak, albo ktoś go zabrał, co przecież zdarza się. A droga nie wygląda jakby jakoś specjalnie została zaprojektowana z myślą o strefie zamieszkania. Chodniki, krawężniki, przejścia dla pieszych. I na końcu ciąg pieszo-rowerowy. Dlatego moim zdaniem z tym przejawem głupoty trzeba walczyć. Spójrzmy jeszcze, jak to miejsce zmieniało się w czasie. Ze zdjęcia w Street View wynika, że w 2012 roku strefa zamieszkania zaczynała się za przejściem dla pieszych. Na zdjęciu z 2017 roku nie ma znaku D40. Strefa zamieszkania została powiększona, co widać jeżeli rozejrzymy się w prawo. Na ulicy Daszyńskiego strefa zamieszkania zaczyna się około 300 metrów wcześniej, ale przejścia dla pieszych pozostały. Zwróćmy jeszcze uwagę na to przejście. W 2017 roku nie jest ono wyniesione, a na zdjęciu z 2019 roku już jest. Czyli nie tylko powiększono strefę zamieszkania pozostawiając przejścia dla pieszych, ale dodatkowo przebudowano przejście na wyniesione. Aby w pełni zrozumieć, co wkrótce się wydarzy, trzeba jeszcze wyjaśnić, kto tak właściwie odpowiada za tę drogę. Ulica Daszyńskiego jest drogą gminną i zarządcą tej drogi jest burmistrz miasta Zgorzelec ale zarządca drogi nie jest organem, którego głównym zadaniem jest organizowanie ruchu, czyli w dużym uproszczeniu decydowanie, gdzie jaki znak ma stać. Za to odpowiada organ zarządzający ruchem. Ponieważ Zgorzelec nie jest miastem na prawach powiatu, to organem zarządzającym ruchem dla dróg innych jest starosta. W tym wypadku starosta Gorzelecki. Tak, starosta zajmuje się organizowaniem ruchu nie tylko na drogach powiatowych, co wydaje się oczywistym, ale także na drogach gminnych. I wydaje się, że to starosta powinien rozpatrywać wnioski dotyczące zmian w organizacji ruchu. Zarządca drogi, burmistrz, może przedstawić do zatwierdzenia organizację ruchu, ale to starosta ją zatwierdza. Po lewej widoczne są zadania zarządcy drogi, a po prawej organu zarządzającego ruchem. To tylko przepisy, a praktyka często od nich odbiega. Napisałem do starosty wniosek, który moim zdaniem niesłusznie został przekazany do Urzędu Miasta. Jak można zarządzać ruchem, jeśli spycha się wnioski dotyczące organizacji ruchu do zarządcy drogi? W sumie to mi to aż tak nie przeszkadza, o ile dostaje rzetelne odpowiedzi. A z urzędu miasta otrzymałem taką odpowiedź: Nie potwierdzono bezwzględnej konieczności likwidacji przejść dla pieszych i ciągu pieszo-rowerowego. I tu w sumie można się zgodzić. Bo niestety żaden przepis nie zabrania wprost stosowania tych rozwiązań w strefie zamieszkania. Ale czy tak trudno samemu pomyśleć? Istniejące dodatkowe oznakowanie, uspokojenie ruchu, wyniesienie przejść na progach są wymuszeniami dla ograniczenia prędkości pojazdów, których kierowcy nie przestrzegają poruszając się w strefie zamieszkania. To nie można było zrobić zwykłego progu zwalniającego bez przejścia dla pieszych? Napisałem kolejne pismo, ale podtrzymano stanowisko. Złożyłem do starosty skargę na działalność burmistrza, choć oczywiście staroście nic do tego. Niech sobie tam dalej przekazują te pisma. Chyba to lubią. I tak się stało. Ale zanim skarga została rozpatrzona, to dostałem jeszcze takie pismo. W którym starosta odnosi się do zarzutów zawartych w skardze na wniosek burmistrza. Starosta zauważył, że to wojewoda sprawuje nadzór nad zarządzaniem ruchem i sugeruje, żeby wojewoda Dolnośląski wypowiedział się w tej sprawie. Pada dosyć zabawne stwierdzenie. Trudno nie zgodzić się ze skarżącym, pomimo zatwierdzenia starosty projektów przedłożonych przez burmistrza. Skarga oczywiście została uznana za bezzasadną. Wydział na bieżąco monitoruje organizację ruchu w całym mieście. Każda zmiana organizacji ruchu wymaga dokładnego zweryfikowania celowości i przede wszystkim zapewnienia bezpieczeństwa mieszkańcom. W tej uchwale w sumie nie ma nic ciekawego, więc złożyłem sobie kolejną skargę. Żeby skarga z automatu nie została odrzucona, wymyśliłem sobie kilka nowych okoliczności, ale rada miasta pozostała nieugięta. Skarżący podkreśla jeszcze raz, że na ulicy Daszyńskiego wyznaczona jest strefa zamieszkania wprowadzona znakiem D40, na którym obok pieszych przedstawione jest dziecko kopiące piłkę. Obraz tarczy znaku D40 nie jest dodatkową ani nową okolicznością wpływającą na sposób rozpoznania wniosku skarżącego. Wskazane ważne aspekty ruchu drogowego w strefie zamieszkania w postaci poruszania się dziecka do lat 7 samodzielnie oraz wskazanie, że dzieci nie muszą znać przepisów ruchu drogowego ani wiedzieć jak zachować się na przejściu dla pieszych w strefie zamieszkania. Nie podlega weryfikacji przez burmistrza miasta Zgorzelec. Ale ktoś jednak przedłożył starości taki gniot do zatwierdzenia. Kontrola przekonań kierowców o tym, czy znajdują się w strefie zamieszkania, jest zadaniem policji. Miejsce lokalizacji miejsc przejść dla pieszych, definicja przejścia dla pieszych nie podlegają interpretacji przez zarządcę drogi. To w jaki sposób zarządca drogi zarządza drogą? Przecież to zarządca drogi zamówił taki projekt. Nie weryfikował go? Nie wydawał do niego opinii? Możecie odnieść wrażenie, że tymi skargami robiłem sobie nieco jaja. Nie zaprzeczam, a przynajmniej częściowo. Ale jak traktować tych ludzi zupełnie poważnie? Niestety skończyły mi się argumenty, nawet te niezbyt poważne. Więc, na potrzeby tej sprawy, napisałem petycję do ministra infrastruktury. Zaproponowałem zakazanie wyznaczania przejść dla pieszych w strefie zamieszkania. Ministerstwo odpowiedziało to, czego mniej więcej oczekiwałem. Wyznaczanie przyjścia dla pieszych w obszarze tej strefy w ocenie resortu infrastruktury jest bezcelowe i może wprowadzać w błąd uczestników ruchu drogowego. Powołując się na tę ocenę, kolejny raz zwróciłem się do starosty. Zaproponowałem na przykład zastąpienie strefy zamieszkania strefą ograniczonej prędkości. Po przeprowadzeniu kontroli tutejszy organ uznał uwagi za zasadne i wezwał burmistrza miasta Zgorzelec do wprowadzenia zmian w stałej organizacji ruchu. Tu wezwanie skierowane do burmistrza. Biorąc pod uwagę zasady ruchu drogowego obowiązujące w strefie zamieszkania, wyznaczanie przejść dla pieszych w obszarze tej strefy przeczy uprawnieniom pieszego, wprowadza w błąd uczestników ruchu drogowego i stwarza realne zagrożenie. Wzywamy Państwa do przedłożenia projektu stałej organizacji ruchu. Czy zbliżamy się do końca sprawy? Nie, to była tylko rozgrzewka. Czas na prawdziwe szaleństwo. Burmistrz odmawia realizacji wezwania. W kompetencji starosty nie znajduje się wezwanie do przedłożenia projektu organizacji ruchu, a starosta ma przecież prawo samodzielnie opracować projekt. W związku z odmową burmistrza, starosta zwraca się do wojewody o ocenę istniejącej organizacji ruchu i rozstrzygnięcie tej sprawy. Wojewoda prosi o przesłanie aktualnego projektu, a starosta go przekazuje. Wojewoda zgadza się z wnioskami starosty odnośnie braku zasadności stosowania znaków C13-16 oraz wyznaczania przejść dla pieszych w strefie zamieszkania. Takie oznakowanie może wpłynąć na wykreowanie złych nawyków wśród uczestników ruchu, także na innych drogach. Wojewoda przyznaje, że nie można wezwać zarządcy drogi do sporządzenia projektu organizacji ruchu. Wow, wystarczy raz przeczytać rozporządzenie, no ale to słowa wojewody, a co wolno wojewodzie to wiadomo. Organ zarządzający ruchem może żądać od zarządcy drogi na przykład wymiany uszkodzonych znaków, jednak w tym przypadku istniejące znaki są zgodne z zatwierdzonym projektem, projektem zatwierdzonym przez starostę. Wojewoda sugeruje, że to organ zarządzający ruchem starosta powinien sporządzić i zatwierdzić projekt organizacji ruchu, a następnie przekazać zarządcy drogi do wprowadzenia. Starosta zlecił sporządzenie projektu. Strefa zamieszkania miała zostać zastąpiona strefą ograniczonej prędkości do 30. Starosta przedłożył projekt burmistrzowi do zaopiniowania, ale zaznaczył, że starostwo będzie czekać na opinię do konkretnej daty. Jak rozumiem, burmistrz nie wydał w tym terminie opinii, więc starosta zatwierdził projekt bez niej i przedłożył burmistrzowi do realizacji. Urząd miasta odpowiada, że organ zarządzający ruchem nie posiada uprawnień do określenia terminu, w jakim powinien zostać zaopiniowany projekt i informacja ta nie jest wiążąca. Poza tym wytyka błędy w projekcie, nieprawidłowa klasa drogi, wbrew kompetencjom zaprojektowano zmianę organizacji ruchu na drogach wewnętrznych, w tym ścieżce rowerowej wzdłuż Nysy Łużyckiej. Miasto odsyła zatwierdzenie. Wojewoda interesuje się, jak ma się sprawa. Starosta odpowiada, że zarządca drogi nie zajął stanowiska, a z treści pisma nie wynika, czy zarządca drogi odmawia lub uchyla się od wprowadzenia nowej organizacji ruchu. Starosta wnosi o interwencję. Zdaniem wojewody nie ma możliwości uzyskania opinii do projektu po dokonaniu zatwierdzenia. Opinie zarządu drogi i policji nie mają charakteru wiążącego. Ich negatywna treść nie przesądza o możliwości jego zatwierdzenia. Nie istnieje tryb odesłania projektu bez opinii. Wojewoda nie posiada żadnych instrumentów prawnych do wymuszenia jakichkolwiek działań w stosunku do organów jednostek samorządu terytorialnego, z kolei organ zarządzający ruchem nie posiada żadnych mechanizmów przymusu ma możliwość jedynie do stałego wzywania zarządu drogi do doprowadzenia organizacji ruchu do zgodności. Ostatecznością jest droga sądowa, jednak wojewoda dolnośląski zachęca do podjęcia działań zmierzających do wspólnego, a przede wszystkim polubownego rozwiązania powstałego sporu. SZACH MAT Starosta zatwierdził projekt z przejściami dla pieszych w strefie zamieszkania, i nie ma już żadnej możliwości zmiany tego stanu rzeczy bez dobrej woli ze strony burmistrza. Z tego co mi wiadomo, to gdy realizują ten materiał, to w terenie nic się nie zmieniło. Moje ostatnie informacje na temat tej sprawy pochodzą z kwietnia tego roku. Chcę podziękować wymienionym osobom wspierającym ten kanał. I Markowi za wykonanie tych zdjęć. Projekt opracowany na zlecenie starosty utracił swoją ważność. Myślę, że ta sprawa doskonale pokazuje pewne patologie związane z oznakowaniem dróg. Skoro nawet taka pierdoła, niezbyt kontrowersyjna jak chociażby obszary zabudowane, jest tak trudna do rozwiązania, to jak można oczekiwać, że kiedyś oznakowanie dróg w Polsce będzie dobre? To miał być już koniec, ale montując stwierdziłem, że przyda się tu jeszcze mały komentarz. Czy rzeczywiście wojewoda nie ma żadnych instrumentów prawnych do wymuszenia jakichkolwiek działań? Ale po kolei. Takimi sprawami zajmuje się kilka lat i wiele z nich łączy kilka kwestii. Działanie organu, który odpowiadał na pierwsze dwa wnioski Urzędu Miasta, to przykry standard. Polega ono na znalezieniu jakiejś wymówki, aby uzasadnić swoje nic nierobienie. Co prawda, w kwestii tych znaków oraz braku tej tabliczki przyznano mi rację, ale to było zbyt ewidentne. To pierwsze nawet poprawili, a to drugie to nie wiem. I żeby było jasne, te dwa znaki wynikały z zatwierdzonego projektu organizacji ruchu. Odnośnie przejść dla pieszych w strefie zamieszkania, zadanie mieli stosunkowo proste, bo żaden przepis ostatecznie tego nie zabrania. Problem rozwiązany i można się rozejść. A z drugiej strony mają czelność pisać o weryfikowaniu celowości i zapewnianiu bezpieczeństwa mieszkańcom. Czy nie wstyd wam? W filmie mówiłem, że może się zdarzyć, że takiego znaku zabraknie. I taką sytuację mamy w Zgorzelcu co najmniej od 2019 roku. Na zdjęciu w z 2017 roku jest znak koniec strefy zamieszkania. W 2019 roku już go nie ma. Nie ma go także w 2023 roku. Jak to możliwe, skoro wydział na bieżąco monitoruje organizację ruchu w całym mieście? Działania starosty to moim zdaniem również standard. Podział na zarządzanie drogą i zarządzanie ruchem nie wszędzie się przyjął i chyba nie jest do końca zrozumiały, szczególnie w tak zwanej Polsce Powiatowej, ale nie tylko. Mam wrażenie, że w tym wypadku starosta działał chaotycznie, po części ze względu na zbyt poważne potraktowanie pisma od wojewody. Starosta w piśmie do burmistrza stwierdza, że wojewoda coś nakazał. Ja niczego takiego nie zauważyłem. I stąd pewnie kolejne potknięcie starosty, jak zatwierdzenie projektu bez wymaganej opinii. Aż strach pomyśleć, jak może naprawdę wyglądać zarządzanie ruchem na drogach gminnych. Ciekawe, ilu starostów zatwierdza bez mrugnięcia okiem organizację ruchu na drogach gminnych, bo nie znają swojej roli. Skoro droga należy do gminy, to niech gmina się nią zajmuje. Rada Miejska również postąpiła standardowo. Z mojej perspektywy wszelkie rady jednostek samorządu terytorialnego są bezużytecznymi organami, jeśli chodzi o takie sprawy, czyli organizację ruchu. Zawsze zrobią wszystko, by obronić swego przywódcę. Pisanie skargi do dowolnej rady pełni raczej rolę dodatkowej rozrywki. Na poparcie tych słów mam kilka lepszych przykładów. Pokażę to w kolejnych filmach. Ministerstwo w sumie również standardowo: wyjaśnienie przepisów, informacja, że resort przeanalizuje zasadność działań legislacyjnych i podziękowania. Standardowa odpowiedź na petycję. Ale co ważne, ministerstwo wyraziło swoją opinię. Choć dla mnie nie wnosi ona nic nowego, to może okazać się przydatna w podobnych sprawach. Mam jednak wrażenie, że Ministerstwo unika interpretowania i opiniowania pewnych kwestii, co jednak byłoby pomocne. Być może jest to konsekwencją dawnej, dosyć błędnej interpretacji dotyczącej zakresu obowiązywania ograniczenia prędkości związanego z progiem zwalniającym. Warto dodać, że mają pojawić się wzorce, rekomendacje czy jak to oficjalnie będzie się nazywać, dotyczące znaków i sygnałów drogowych. Fajnie, ale moim zdaniem nie rozwiąże to takich problemów jak w tym odcinku. Wyobraźmy sobie, że wytyczne rekomendowane przez ministra infrastruktury będą wskazywać, że przejścia dla pieszych w strefie zamieszkania są błędne i nie powinny występować. Czy to coś zmieni? Nie. Pewnie znowu ktoś stwierdzi, że wytyczne nie są obowiązkowe i nie ma bezwzględnej konieczności likwidacji takich przejść. Przejdźmy do wojewody. Wojewoda działał delikatnie. Niczego nie narzucał, wyraził opinie, zachęcał do podjęcia działań, wyjaśnił nieco przepisy i istniejące możliwości. Ale ostatecznie, wojewoda jako organ nadzoru nie podjął żadnych działań. Czy tak powinien funkcjonować nadzór nad zarządzaniem ruchem? W teorii, wojewoda może nakazać zmianę organizacji ruchu ze względu na ważny interes ogólnospołeczny. Dlaczego nie zrobił tego w tym wypadku? Przecież sam zauważył, że przejście w strefie zamieszkania może wpłynąć na wykreowanie złych nawyków. Czy kreowanie dobrych nawyków nie mieści się w ważnym interesie ogólnospołecznym? Mam swoje przypuszczenia. W przeszłości mieliśmy kilka dosyć głośnych spraw, w których wojewodowie nakazywali zmianę organizacji ruchu i spotykali się z krytyką. Niektóre sprawy trafiły do sądu, stąd zapewne obawa przed wtrącaniem się w organizację ruchu i podejmowaniem konkretnych działań. Ja staram się unikać pisania do wojewodów. Dlaczego? To także pokażę w kolejnych filmach. A jak moim zdaniem najłatwiej naprawić organizację ruchu w tym miejscu? W projekcie starosty strefa zamieszkania miała zostać całkowicie zlikwidowana i zastąpiona strefą ograniczonej prędkości. Nawet coś takiego zaproponowałem w swoim wniosku skierowanym do starosty. Myślałem, że to jedynie pobudzi do myślenia, a nie, że zostanie to tak bezpośrednio zrealizowane. A wojewoda w swoim piśmie wskazał, że usunięcie strefy zamieszkania powinno być poprzedzone wszechstronną oraz szczegółową analizą zasadności takiego rozwiązania. Myślę, że powrót do poprzedniego projektu, w którym strefa zamieszkania zaczynała się za przejściem dla pieszych, jest w tym momencie najbardziej sensowny. To na tym odcinku mamy ogródki restauracyjne na ulicy, a wcześniej strefa ograniczonej prędkości powinna wystarczyć. No, ale to tylko moje zdanie a ja nie jestem ekspertem. Ten temat można by jeszcze długo ciągnąć, bo w tej sprawie jest dużo ciekawych smaczków, ale ten film wyszedł i tak zbyt długi więc na razie to tyle z mojej strony. Jeśli dotrwaliście do końca, to dziękuję.